Witam serdecznie. Czas podejść do kolejnego tytułu. Tym razem jest to Travel Mosaics 10 Spooky Halloween. Wiem, że może jest to nieco spóźnione, ponieważ Halloween już minęło. No, ale tak między nami, jak kupiłem, tak po prostu ciąłem już chyba ze 3 dni w tę grę. To jest gra pokroju właśnie nonogramów. Jest dosyć tania, ponieważ w tej chwili kosztuje niespełna 9 zł. To jest z obniżką, normalnie kosztuje 11 zł. Gra jest dosyć prosta, obraca się w temacie nonogramów i jest tutaj w niej coś nowego, coś czego wcześniej nie widziałem w tego typu grach. Jest to produkcja Jetdogs Studios. Gra jest dosyć nowa, ponieważ wyszła 28 października tego roku. Natomiast jeśli chodzi o samo Jetdogs Studios, to jak widać oni głównie lubują się w wydawaniu entej kolejnej wersji Herkulesa, czyli gier rozdawanych przez Alawar, czy jak to studio się nazywało, Farm Frenzy i tak dalej. To jest coś bardzo podobnego. Natomiast przejdźmy do naszego tytułu. Taka, można powiedzieć, cukierkowa, czy też nawet i być może nawet i dziecinna. Gra jest dosyć ciekawie zrobiona, jest dosyć atrakcyjna, jeśli właśnie chodzi o oprawę dźwiękową, także i o oprawę graficzną. Jest to stworzone, można powiedzieć, ze smakiem. Jeśli chodzi o opcję, to niestety nie ma tutaj języka polskiego, pozostaje zatem w języku angielskim, ale rzecz jasna tutaj nic nie trzeba czytać, tak więc można spokojnie przejść. Gra oferuje 3 stopnie trudności: Easy, Normal oraz Difficult. Ja wszystkie przeszedłem, całą grę już zdążyłem skończyć w ciągu 21 godzin i wszystkie przeszedłem właśnie tym na najtrudniejszym poziomie, tym Difficult. Jeśli chodzi o Easy, właściwie możemy pokazać, co daje Easy. Easy zaznacza się samoistnie. Mamy tutaj różne kolory, natomiast jeżeli właśnie przejdziemy do wyższego poziomu trudności, to wtedy rzecz jasna te kolory już nie będą się samoczynnie zaznaczać, musimy robić to my. I powiem, że wydaje mi się, że właśnie jeśli chodzi o trudność, to ta zmiana kolorów jednak coś daje, bo jest czasami łatwiej niż tu. Bo tutaj gramy w tej chwili jak zwykłe nonogramy. Tutaj nie ma możliwości... O, nie topasz na mnie leci. O, uciekł z cukierkami, nie zdążyłem złapać. Nie ma tej możliwości ku temu, żeby rzecz jasna sobie małej podpowiedzi udzielić. Tutaj są różne takie funkcje, ale zaraz do tego wrócę. Natomiast pokażę Wam, jak wygląda kolejny poziom trudności. Teraz jeśli chodzi o ten drugi tryb trudności, czyli normalny, on powoduje, że jeżeli zaznaczymy cokolwiek, to wszystko to jest nanoszone od razu, musimy tu przełączać kolory, na tą planszę, która jest innego koloru. Natomiast nieco inaczej działa ten tryb najtrudniejszy, czyli ten tryb tutaj Difficult. Tych poziomów jest co niemiara, ponieważ wszędzie mamy, tutaj akurat już poodkrywałem, po 6 poziomów i 2 dodatkowe.
Tak więc trzeba odkryć 6, uzyskać minimum dwie gwiazdki. Te gwiazdki są przyznawane za ilość błędów. Następnie odkryje nam się dodatkowy poziom, taki jak tutaj. Tutaj widać, jeszcze tego nie przeszedłem. Zaraz dajmy widzieć, gdzie już byłem tutaj. A po tym, jeżeli przejdziemy ten poziom, to jeszcze dodatkowo jest taka układanka. Przeważnie są takie przesuwane elementy, dosyć proste, nic znaczącego i niewiele to ma rzecz jasna wspólnego z nonogramami. Jeśli chodzi o same gwiazdki, to jest coś takiego, że jeżeli przejdziemy grę bez żadnej skuchy, nie pomylimy się ani razu, dostaniemy 3 gwiazdki. Jeżeli się pomylimy raz, dostaniemy 2 gwiazdki. Jeżeli pomylimy się więcej niż raz, to niestety tylko jedna gwiazdka jest za przejście. Teraz zapytacie, co tu jest nowego? No, tu jest dosyć fajna opcja, ponieważ mamy taką opcję używania kolorów. Tych kolorów jest różna ilość, najwięcej ich może być 6 sztuk różnych. I oczywiście teraz tak, jeżeli wypełniamy zielonym, to mamy coś takiego. Natomiast jeśli chodzi o te kolorowe, to one już mogą być nieco inaczej przygotowane i takie właśnie przełączanie powoduje, że czasami jest znacznie łatwiej, ale nie zawsze. Tak więc jeżeli ja tu sobie wypełnię, to to mi tutaj już przechodzi na te inne kolory i już wiem, że w tym miejscu tutaj nie będzie czegoś. Czy nie będzie można też oczywiście klocka postawić. Teraz jeżeli chodzi o to, czym są te elementy, ten pierwszy element powoduje, że na planszy gdzieś pojawią nam się dodatkowe elementy. Tu już pasujące dla tego koloru, który aktualnie wybraliśmy. Tak więc jeżeli <clears throat> będzie sytuacja, że nie wiesz, co zrobić, wtedy można tego użyć. Jeśli właśnie chodzi o ładowanie się tego, to to się ładuje wskutek tego, że my stawiamy tutaj klocki. Tak więc jeśli tu mam 12, to 12 kończyłaby się gdzieś tu. To mogę spokojnie spiąć, skoro wiem, że tędy przebiega. O, i jak widać tutaj doładował, piorunek się doładował. To teraz czas na prezentację, do czego służą te podpowiedzi. Jeśli chodzi o tą szóstkę, która jest tutaj pokazana, to ona odpowiada za to, że jeżeli ja się pomylę kilkukrotnie, może się nawet pomylę, pomyliłem się, spada mi ilość. Jeżeli to spadnie do zera, wtedy zostaje nam zadane pytanie i jeżeli na nie nie odpowiemy, to są takie pytania pokroju, można powiedzieć, gry Halloween, coś takiego. Jeżeli nie trafię, no to niestety zakończy to grę. Tak więc im mamy tutaj wyższy poziom, <clears throat> znaczy im większą liczbę, tym więcej błędów możemy popełnić, ale poziom rzecz jasna uda się przejść. Jeśli chodzi właśnie o tutaj tą trójkę widoczną, tutaj jest trzeci poziom ulepszenia. Te ulepszenia można rzecz jasna ulepszać, jak żeby inaczej. I służą do tego pieniądze, które zbieramy za przejście danego poziomu. Odzyskujemy wtedy takie monety i rzecz jasna później możemy pójść do sklepiku i spożytkować je właśnie na podniesienie tej poziomu.
Tak więc tu jest nasza ilość pomyłek. Tutaj jest możliwość odkrycia trzech pól. Ja już przypominam, że ja to mam ulepszone, więc tutaj trzy jakieś losowe pola zostaną po prostu uwidocznione. No i w tym wypadku tutaj czasami jak ktoś utknie, rzecz jasna, może to pomóc. Tutaj jeszcze mamy właśnie możliwość przełączenia się między <clears throat> tymi właśnie wypełniaczami, między kolorami, które są tu użyte, bo to wszystko tworzy jednak jeden rysunek, tylko jest to po prostu różnie pokolorowane. I czasami, jak już nie za bardzo wiemy, co zrobić, to warto jest się tutaj przełączyć i sprawdzić, bo czasami być może właśnie to nam ułatwi, ponieważ niektóre, tak jak tutaj wiemy, że nie zrobię, no i teraz trójka może być tylko tu albo tu i podobnie właśnie tu. Czasami to właśnie coś pomaga i sugeruje, można dzięki temu troszeczkę planszy odkryć, a jak to wszystko rzecz jasna ze sobą już później zacznie grać, to łatwiej będzie to rozwiązywać. Ale wracając do tematu. To nam odkrywało losowe trzy pola. Tutaj wybieramy jakieś puste miejsce, na przykład tu. I zostanie uwidocznione to, co w tym miejscu się znajduje. No akurat miałem pecha, same puste pola. Ta błyskawica, tutaj wskazujemy jeden kwadracik, oczywiście to musi być aktualnego koloru, którego używamy i wtedy wszystkie połączone tutaj w okolicy zostaną ukazane. Wszystko to, co rzecz jasna się styka, na pewien jakby obszar. Ta bomba służy, można powiedzieć, przerzuceniu z jednego miejsca na drugie. To jest właśnie fajne, moja ulubiona rzecz. Te 5 na 5, można powiedzieć, tutaj kwadracików zostanie gdzieś porozrzucane, to oczywiście prawidłowe pozycje, a później rzecz jasna wystarczy tylko wypełnić to, co żeśmy rozwalili. I mamy dosyć dużą po prostu podpowiedź, bo to czasami trafia w takie miejsce, gdzie na przykład ciężko jest dojść, do czego to służy. Tutaj mamy właśnie ilość tych gwiazdek, tak więc jeżeli na początku widzimy, że się pomyliliśmy, możemy użyć tego przycisku i rzecz jasna zrestartować grę. Tu są jeszcze takie pomniejsze przełączenia, właśnie jeśli chodzi o tryb zaznaczania, ale to nie ma sobie tym co głowy zawracać. Tak więc są to kolejne nonogramy. Powiem, że mi się bardzo podobały. Tutaj jest 20 poziomów razy 6 układanek, właściwie 7, bo tu jest taka nietypowa. Tak więc jest tego dosyć dużo. To jest ile? 140 poziomów, można powiedzieć, plus kilka tutaj, można powiedzieć, przesuwanek, bo to nie są żadne puzzle. Tak więc są to dosyć fajne nonogramy i kosztują rzecz jasna grosze. I tu jest właśnie fajny ten pomysł z rozróżnieniem kolorów. Tak więc jeśli kogoś ta gra zainteresuje, kogoś, kto lubi gry logiczne, to ja szczerze polecam. Mnie na tyle wciągnęło, że przeszedłem za jednym zamachem, można powiedzieć. Nie przechodziłem czasami tych poziomów dodatkowych, tylko same te, sporadycznie na nie też wchodziłem, ale gra mnie na tyle wciągnęła, że przeszedłem ją od A do Z, można powiedzieć. Tak więc do zobaczenia w kolejnej recenzji.
Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony www pod adresem jakżeby inaczej hakimodo.pl. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji.